A. Znowu co? Znowu co? Znowu co? Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Nowy hajs, nowy stilo, nowy swag, nowy bilo, nowy cash na debilach, ale nie ufam debilom. Nowy track, nowy tilo, nowy staw, nowe kilo. Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Ja chcę korwetę albo Bentley, a nie Kalibu, czy znowu mają pretensje? Jak on się nazywa, kurwa nie wiem, WWW. A jak do mnie mówisz, to uważaj, hamuj piętę. Mam energii jak Duracella, w zapasie jeszcze więcej. Ona po dolary pcha się, a po kutasa to prędzej. Lubię, jak ją trzymam w pasie, albo trzymam ją za ręce. Ja przy kasie, a już nigdy bez niej. Naładowany suko, chociaż prąd już mnie nie tyka. Potrafię se poradzić, młody Macias na głośnika. On chciał wejść tak wysoko, a się potknął i kuśtyka. Jakaś suka, której nie znam, pyta, czy puszczę jej blika. Jestem wyciszony, suko, nic mnie nie dotyka. Nic tam mnie nie znajdziesz, nawet jak pogrzebiesz plika. Uwierz, umiem się postarać, kurwa, żeby było miło. Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Nowy hajs, nowy stilo, nowy swag, nowy bilo, nowy cash na debilach, ale nie ufam debilom. Nowy track, nowy tilo, nowy staw, nowe kilo. Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Ja chcę korwetę albo Bentley, a nie Kalibu, czy znowu mają pretensje? Jak on się nazywa, kurwa nie wiem, WWW. A jak do mnie mówisz, to uważaj, hamuj piętę.
Dobra, lecimy.
Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość. Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość.
Rozjebiesz się motorem, Kaj zajebał hita i wyglądasz jak pojeb. Na sobie nowe fanty, lecz ja wolę kupić blanty. Jak nie wychodzę z domu, no to pewnie śpiewam szanty. Na sobie nowy batek, wifey wie, że ja dam radę. A twoja daje dupy, pewnie tu za marmoladę. To nowe środowisko, nie ufam tym pizdom. I can be your angel or your devil, jesteś glizdą. Creeper wybuchnie ci na klatce, łeb rozjebie twojej matce. Paliłem z nią blanty wczoraj, teraz mi jej trochę szkoda.
Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość. Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem Twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamie kość, no bo mam już kurwa dość. Twoja stara to już cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamie kość, no bo mam już kurwa dość. Twoja stara to już cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamie kość, no bo mam już kurwa dość.
A. Znowu co? Znowu co? Znowu co? Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Nowy hajs, nowy stilo, nowy swag, nowy bilo. Nowy cash na debilach, ale nie ufam debilom. Nowy track, nowy tilo, nowy staw, nowe kilo. Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Ja chcę klub, korwetę albo Bentley, a nie Kalibu, czy znowu mają pretensje? Jak on się nazywa, kurwa nie wiem, W, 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 W. A jak do mnie mówisz, to uważaj, hamuj piętno. Mam energii jak Duracella, w zapasie jeszcze więcej. Ona po dolary w hasie, a po kutasa to prędzej. Lubię, jak ją trzymam w pasie, albo trzymam ją za ręce. Ja przy kasie, a już nigdy bez niej. Naładowany suko, chociaż prąd już mnie nie tyka. Potrafię se poradzić, młody Macias na głośnika. On chciał wejść tak wysoko, a się potknął i kuśtyka. Jakaś suka, której nie znam, pyta, czy puszczę jej blika. Jestem wyciszony, suko, nic mnie nie dotyka. Nic tam mnie nie znajdziesz, nawet jak pogrzebiesz plika. Uwierz, umiem się postarać, kurwa, żeby było miło. Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Nowy hajs, nowy stilo, nowy